Nie wiem. Moi drodzy, wyszło nowe DLC do Gates of Hell, w którym jest polska sekcja pionerska. To nie wiecie, o co chodzi. Ja nie jestem na prawej flance. Gramy 3 na 3 z widzami chyba i z jakimś randomem. Wyszły polskie rzeczy wyszły i dosłownie wyszli Polacy w tym DLC-ku. I to jest w sumie wszystko. Polska sekcja pionerska i to tyle. I tak sądzę, że ten kraj będzie gówno warty. Wydaje mi się, że o wiele lepiej będzie grać Związkiem Radzieckim, który jest zawsze najpotężniejszy, więc coś w tym stylu, nie? Dawno nie grałem w Gates of Hell i nie ukrywam, że nie zamierzam. To jest jeden mecz taki chyba wyjątkowy. Zobaczymy. Kto lewo? No na lewo to powinien być Gramfull. Tak mi się wydaje, nie? O, typy już zajmują pozycję, dobra. To może być nieciekawie. Zobaczymy, czy polska sekcja pionierów okaże się dobrą piechotą, chłopie. Coś czuję, że nie za bardzo, nie? Coś czuję, że Polacy jak zwykle zrujnują. Coś czuję, że Polacy jak zwykle zniszczą. I przez Polaków przegram. Dobra, chłopaki. O kurde, a, bo tu się samochodem zaczyna. Ale jaja. Przecież ja zapomniałem, że tu się zaczyna samochodzikiem, chłopie. Autentycznie zapomniałem. Zapomniałem, że tu się zaczyna samochodzikiem, nie? Autentycznie przysięgam, sorry guys. Zapomniałem, że tu jak zagrasz multika, to od razu kupujesz samochód, że to jest pierwsza rzecz. I tu dwa samochody są. A ten kom zaczął na dwa samochody, ale Polak przebiegły. Stary, przebiegły Polak, nie? Oj, oj, chłopaki się chyba nie schowają. No trudno. Niestety, polska krew została rozlana, chłopie. Dobra. Spokojnie, spokojnie, doślemy piechotę, będzie okej. To oni po polsku mówią, na rozkaz. Nieźle.
Okej. Czemu on tutaj pokazuje coś takiego? What? Spokojnie. Coś tam mówią po tym polsku, ale tak 50-50, nie? Ten nie trafił z bazuki, beka. Spokojnie. Spokojnie, panowie, mamy to. Nasi polscy bohaterscy chłopcy zajmą tę pozycję. Ku chwale Wielkiej Anglii. Ku chwale wielkiej wspólnoty. Na pozycję, panowie. Kurde, ale nas wydupili. Jak to się gotuje granaty? Dobra, coś tam gotowałem, nie? Dobra. Coś tam udało mi się ugotować, nie? O, dostałem! Panzerszrekiem dostałem. Ale jeszcze żyje mój pojaździk, biedny. Będzie fajnie. A z dystansu mi przywalili. Spokojnie, wycofamy się. Weźmiemy załogę czołgu. Odrobimy to. Odrobimy tą stratę, spokojnie. Dobra, zajmiemy to wzgórze. Dobra. Tu jest załoga czołgu, tak? Dobra. To wylećcie tu. Naprawiamy malucha. O, uwaga, bo jedzie SDKFZ 231. Trzeba na niego uważać. Spokojnie. Kurde, czym ja to rozwalę? Chyba niczym. A czy on nie naprawia już? Da radę? Boże, oni nie mają okopów. Ale gówno. Tragedia.
Dobra. Czekaj, czy chłopaki są już na pozycjach? Niby tak. A, nie mogę. Panowie. Moja załoga jest ogłuszona. Co tu się dzieje w ogóle? Chłopie. Moi ludzie umarli. Ale to jest naparzanka. Nie wiem, co się dzieje nawet. Tak dawno w to nie grałem, że ja nie orientuję się, o co tu chodzi. Czemu on tylko H szele ten ziomek? Ty nie masz normalnie apeków? Nie no ma, ale to zniszczone zostało. Dobra, ładnie.
Ty jesteś, kurwa, powiązany, kurwa, z Putinem.
Dzięki.
Siemano opasniku, jak tam życie, co tam?
Siema prekursor, w porządku. Dobrze jest. Dobra, to się naprawi i będę miał dwa funkcjonujące pojazdy. No to w sumie spoko. Co oni mają? To jest Panzer N. Nie wiem, czy to wydupimy. Co to za piosenka leci w ogóle? To jest naprawiony który? Ten chyba, nie? Mój pojazd biedny dostał. Weźcie skipnijcie, Boże, jakie... Co to... Proszę was. Okej. To było spoczko. Biorę Walentynę. Walentyna, z tego co pamiętam, w Manowar 2 Assault Squad była niezabijalnym czołgiem Walentyna, chłopie. Serio. Amunicja. Dobra. A ty, moje ziomki walczą? Walczą tutaj, widzę ładnie. No ja walczę o kontrolę nad tym punktem, zobaczymy. Leci kontrofensywa jeszcze.
Troszkę się staram pomóc, ale... Okej. Ty, ładna pozycja w sumie. Do tego tanka. Do krycia terenu. No ładnie. Polska sekcja szturmowa do przodu. Okej, może w sumie... Ale ta gra laguje, ej, co jest? Ej, w tej grze oni dalej nic przez tyle czasu nie zrobili z multikami? W sensie ta gra dalej działa i chodzi jak gówno? Oni nic naprawdę z multikami kompletnie nie było żadnych zmian, update'ów, czegokolwiek? To trochę kałowato bym powiedział. Tak szczerze. Fakt, że ja już w nim nie umiem grać, ale... To nie poświęcam na nią kompletnie czasu, ale... Boże, zobacz, czołg mi się teleportował. <laughs> Ale jaja, chłopie. Czołg mi się normalnie teleportował. Dobra gierka. Dobra, oni będą obsrani, spokojnie. Dobra, to chłopaki już kryją ogniem, nie? Będzie okej. Prawa flanka fajnie pokryta. Ja słyszałem, że niby coś zrobili, ale jak widać, to nic to nie dało. Nie, no w sensie powiem ci tak, Gates of Hell to jest gierka z fajnym potencjałem, z fajnym multikiem, tylko tutaj to trzeba by było wprowadzić coś takiego. Od razu mówię. Normalne mecze, mecze rankingowe i matchmaking. Gra by była nawet spoko.
Ty jesteś kurwa powiązany kurwa z Putinem.
Stary cat.
<clears throat> Dzięki. Nie przebiłem, nie? Nie no, przebiłem, ładnie. Walentynka sobie poradziła tak, jak wiedziałem. Ja pipak. Walentynka sobie poradziła, stary, perfekcyjnie. Tak jak sądziłem, że sobie poradzi, dosłownie. To jest magiczny czołg.
Czym on jedzie? Nie no, flame tankiem, co ty gadasz? Aż tak? Aż taka nienawiść, chłopie? Boże, ale tu ofensywa leci, jeszcze Panzer H, co jest? Stary, trochę za dużo czołgów. Panzer H jeszcze? Okej. Czemu nie możemy oddać karabina? Bzdura. XD. Chowam się, chłopie, za terenem, mam to gdzieś. Pali mnie, pali mnie. Chce mnie spalić. Co za Polak przeklęty. Już nie mogę się wycofać. Już trzeba jechać do przodu. Pożar silnika jest, trudno. Oh! Spalił mi czołg. Spokojnie, panowie. Spokojnie. Spokojnie. Nadchodzi bestia, nie? Boże, weź to załaduj, bracie. Proszę cię, jeden strzał. Ja pierdzielę, ale uniknął na farcie. Gotowy jesteś? To dawaj. Weź go trochę ostrzelaj. Uwaga, jedzie moja bestia. On sobie powinien bez problemu z nim poradzić. No stary, no nie ma opcji odbić tego punktu, jak ja mam moździerz na wsparciu, który jest, że tak powiem, perfekcyjny. Użyjemy sobie zwiadu do mojego przeciwnika. No to stary, no. Tam czołg już wybuchnął w tle, ludzie. On się, o Jezus, on się jeszcze wbił w moją piechotę i w mojego Shermana, chłopie. Mój Sherman jest G po prostu. To jest chyba już można powiedzieć GG, nie? To jest po prostu GG, można powiedzieć. Tak mi się wydaje.
Jedzie Panzer H i jedzie kolejny panzer, chłopie. Jak tu same panzeraki jadą, stary. Trafisz? Ale poszło! Uuu. Sherman zapalniczkował panzera, chłopie. No to jest wyjątkowe, nie? Że tak powiem. Sherman zapalniczkował panzera. One shot. Pierwszy strzał, chłopie. GG, moi drodzy. Niech będzie.